Czy wiesz, że możesz wykorzystać listy systemu enova365 jako źródło danych dla wizualizacji w module Business Intelligence? I to bez potrzeby posiadania wiedzy technicznej. Jeżeli jesteś ciekawy, jak wygląda to w praktyce, to kolejny odcinek z serii Kliknij to z enova365 jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam. Być może zdarzyło Ci się tworzyć modele danych, które stanowiły odwzorowanie danej listy w systemie, lub korzystałeś z eksportu danych listy do narzędzi zewnętrznych, np. do Excela, aby tam dokonywać analizy danych. Od teraz oba te procesy mogą być zastąpione nowymi mechanizmami, w jaki został wyposażony moduł BI. A wszystko to odbywa się z poziomu interfejsu użytkownika, bez konieczności wchodzenia do konfiguracji i posiadania wiedzy technicznej. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję działanie tych mechanizmów i udowodnię, że praca z BI to czysta przyjemność. Mechanizm utrwalania list dostępny jest z poziomu każdej listy systemu enova365. Posłużymy się przykładem listy faktur sprzedaży. W tym celu przechodzimy na wskazaną listę, a następnie oceniamy kompletność zawartej na niej informacji. Jeżeli uznamy, że potrzebne są dodatkowe pola, możemy za pomocą organizatora listy dodać kolejne pola i tym samym rozbudować zakres listy. Dla przykładu dodajmy dwa pola. Niech będą to cechy rodzaj oraz kluczowy klient. Zapisujemy ustawienia i wracamy do widoku zedytowanej listy. Następnie za pomocą filtrów dostępnych nad listą ustawiamy zakres danych, jaki potrzebny nam będzie do dalszej analizy BI. Ustawmy dla przykładu rok 2024 oraz magazyn wszystkie. Kolejno z poziomu menu czynności wybieramy utrwalanie list. I w efekcie wykonanej czynności otwiera nam się formularz definicji utrwalania list. Korzystamy z opcji Nowa definicja, a po powstaniu formularza uzupełniamy dane. A zatem nazwa definicji utrwalania, czyli nazwę, jaką użytkownik nadaje dla tej definicji utrwalania. Filtry listy są opcjonalne, czyli jest to możliwość wskazania, które filtry z tych znajdujących się nad listą mają zostać dodane i stanowić pola tabeli. I w razie pominięcia tego kroku żaden filtr nie zostanie dodany jako pole tabeli.
Następnie nazwę tabeli. Tutaj domyślnie tworzona jest nazwa składająca się z dwóch członów. I pierwszy człon zawiera nazwę listy, dla której jest tworzona definicja utrwalania listy, a drugi człon zawiera wprowadzoną w pierwszym kroku nazwę definicji utrwalania. I sposób utrwalania, czyli wskazujemy sposób utrwalania spośród dwóch wariantów, różnicowy lub przyrostowy. I tak uzupełniony formularz zapisujemy, a następnie otwieramy go ponownie celem wykonania utrwalenia. W związku z tym korzystamy z czynności utrwalaj. I po chwili otrzymujemy komunikat o poprawnym wykonaniu czynności. Wyjaśnimy teraz, co zadziało się w warstwie technicznej, której nie widać gołym okiem. Otóż w tle powstała tabela, do której zostały zapisane dane z listy zgodnie z ustawionymi przez nas zakresami. I teraz możemy wykorzystać taką tabelę jako źródło wizualizacji BI, na przykład w formie raportu przestawnego. W tym celu przejdziemy do folderu Business Intelligence, do sekcji Raporty przestawne, dodajemy nowy i nadajemy mu nazwę. Następnie z rozwijanej listy źródeł odszukujemy tabelę, która powstała w wyniku utrwalania listy faktur sprzedaży. Następnie przechodzimy dalej. I zwieńczeniem wykonanych czynności jest utworzenie układu raportu przestawnego z dostępnych miar i wymiarów poprzez odpowiednie rozmieszczenie ich w sekcji wierszy, kolumn, filtrów oraz obszarze danych. Na przykład w wierszach umieszczamy województwo i kontrahenta, w kolumnach umieścimy miesiące, w obszarze danych wartość sprzedaży i w obszarze filtrów numer dokumentu. Dzięki takiemu układowi zyskujemy zagregowane informacje na temat wartości sprzedaży kontrahentów w ramach województw na przestrzeni czasu. Jak widzisz, korzystanie z modułu Business Intelligence w enova365 to przyjemność, która pozwala na sprawną analizę danych i wizualizację wyników w prosty sposób. Dlatego śledź zmiany modułu BI, który z każdą kolejną wersją staje się łatwiejszy zarówno w użytkowaniu, jak i również we wdrażaniu. Bądź na bieżąco, bo już w kolejnych wersjach czekają na Ciebie nowe rozwiązania. Tymczasem to wszystko, co przygotowałem na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.